Jeszcze raz głośniej. Idziemy dalej, nie słyszę. Uważajcie, uważajcie, tu żeby nie spaść. A jak go zobaczycie, to co powiemy?
Igor!
Idzie Mikołaj!
I na 3, 4. Dobra, 3, 4. Mikołaju, chodź do nas! Słuchajcie, powiedzcie Mikołajowi, bo jest bardzo zmęczony. Gdzie ma se usiąść? Gdzie ma tron?
O, ho, ho!
Kto idzie? Igor, pytajcie się, czy jest zmęczony.
Ho, ho, ho!
Idźcie mu, pomóżcie wszyscy.
Ho, ho, ho!
Pomóżcie mu.
Zmęczony jestem, gdzie mogę spocząć?
Chodź za mną.
O, ho, ho! Dzień dobry, dzień dobry! Ho, ho, ho! Jest! Uwaga, uwaga! Ho, ho, ho! Igor Głośny! Brawo! Piąteczka, proszę bardzo.
Co się mówi?
O, trzymaj prezencik. O, możemy zdjęcie sobie zrobić? Super! Ho, ho! Zapraszam cię do mnie.
Uśmiech.
I patrzymy prosto do kamery. Ho, ho, ho! Dla Kubusia Pyrowskiego. Pyweckiego, przepraszam bardzo. Ho, ho, ho!
Okulary zaparowały.
Gdzie jest Kubuś? Tu jest! Piąteczko, ho, ho, ho! Proszę bardzo. Możemy zdjęcie jedno? Zapraszam cię serdecznie, mój drogi.
Ej, już poszedł.
Dla Uli Koseckiej. Ho, ho, ho! Proszę bardzo, wszystkiego najlepszego, moja kochana.
Brawo!
Dziękuję, możemy zdjęcie? Bardzo. Ho, ho, ho! Dla Oli, dobrze? Ho, ho, proszę tutaj o pomoc w odczytaniu.
Ola, Ola.
Ola. Ola.
Ola Rojek.
Ho, ho, dokładnie.
Roje.
Ho, ho, ho!
No.
Gdzie mamy? Ho, ho, cześć, cześć!
Ola.
Mogę? O, dziękuję, dziękuję.
Ale Mikołaj ma zaparowane okulary, słuchajcie.
Moi
To tak.
Ola, stań sobie.
kochani muzycy. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Dla Martynki Rojek. Ho, ho!
O Jezu, brawo.
Brawo! Przybijemy żółwika. Ho, ho, żółwik. Proszę bardzo, moja kochana. I zdjęcie. Ho, bardzo mi się podoba. Uwaga, uwaga. Następny prezencik wędruje dla Kasi Przymeckiej. Ho, ho, ho! Od Mikołaja. Piąteczka. Proszę bardzo. O, wszystkiego dobrego. A możemy zdjęcie? Tutaj elfy dalej zapakowały.
Darku, Darku, Darek Kowalik, ho, ho! Dzień dobry, mój kochany, piąteczka. Wszystkiego dobrego, proszę bardzo. Proszę bardzo. Ho, ho, ho! Dawidek Bryła, zapraszamy! Hej, hej! Wszystkiego najlepszego, proszę bardzo. Możemy zdjęcie sobie zrobić. Kornel Janda, ho, ho, ho! Zapraszam serdecznie. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego, proszę. Możemy zdjęcie? Bardzo się cieszę. Proszę, stajemy obok.